Spojrzałam na błękit wysoko nad mym czołem. Ujrzałam Twe dłonie lepiące miękkie chmury. Zazdrością patrzyłam.
Witajcie, moi drodzy. Mamy nowy rok, więc zacznę od tego, że chcę Wam życzyć jak najwięcej Bożego światła, Bożego prowadzenia, Bożego błogosławieństwa. Chcę Wam życzyć, aby każdy dzień w tym nowym roku był przepełniony łaską Pana, był przepełniony w Waszym życiu Jego obecnością. Jeśli Bóg jest na pierwszym miejscu, wszystko inne jest na swoim miejscu. Wszystko inne się ułoży, On wszystko inne wyprostuje. Dzisiaj przychodzę do Was z takim fragmentem. Przychodzę do Was z takim fragmentem. <laughs> Tak się mówi, przychodzę do Was. Ja, dlatego też wizualnie przychodzę do Was. <laughs> Z listu do Filipian. Ostatnio mocno ten fragment siedzi we mnie i dzielę się nim gdzie tylko mogę. To jest list do Filipian, czwarty rozdział i posłuchajcie, szósty i siódmy werset. Ja czytam z ów, uwspółcześnionej Biblii Gdańskiej, z takiego przykładu. Nie troszczcie się o nic, ale we wszystkim przez modlitwę i prośbę z dziękczynieniem niech wasze pragnienia będą znane Bogu. A pokój Boży, który przewyższa wszelkie zrozumienie, będzie strzegł waszych serc i myśli w Jezusie Chrystusie. Dla mnie jest to e, obietnica. Jest to obietnica dla mnie i dla ciebie, dla każdego z nas, że jeżeli przekładamy Bogu, przedstawiamy Bogu wszelkie nasze obawy, wszelkie nasze pragnienia, wszelkie nasze y, smutki, wszelkie nasze prośby, prośby z dziękczynieniem, bez względu na to, co to jest, ale z dziękczynieniem w sercu, to mamy obietnicę, mamy zapewnienie, że pokój Boży, który przewyższa wszelkie ludzkie zrozumienie, który się czasami wydaje nierealny, wręcz właśnie nie z tego świata, że ktoś mimo wszystko żyje w radości, żyje w pokoju i to nie, po ludzku się patrzy na to i to nie jest do zrozumienia, dlaczego ten człowiek taki jest. Bo widzimy, jak cierpi, widzimy, że jest w chorobie, w udręce, w jakimś problemie, a mimo wszystko ma w sobie radość, ma w sobie pokój. Bo tu jest właśnie ta obietnica, że będzie strzegł pokój naszego serca i myśli, i myśli w Jezusie Chrystusie. I to jest dla mnie, wiecie, dla osoby, która przeszła przez depresję, to stwierdzenie, że pokój Chrystusowy będzie strzegł moich myśli, to jest Odpoczynek to jest wytchnienie, to jest jak tlen, jak tlen. Kiedy do mnie dociera, do mojego serca, dociera, dociera to słowo, dociera ta obietnica, że pokój Boży, pokój w Jezusie Chrystusie będzie strzegł moich myśli. To jest coś pięknego, coś niesamowitego, coś tak uwalniającego dla mnie, we mnie taką radość i taki spokój i taki pozbycie się obaw. To jest piękna, wspaniała dla mnie obietnica. I chcę was do tego zachęcić, żebyście każdy dzień, bez względu na to, jak jest źle, bo mamy takie czasy, że kogo nie spytasz, to każdy coś przeżywa. Ludzie żyją z każdego dnia pełni obaw, boją się o jutro, boją się o kolejny dzień. Każdego dnia drżą, czy będą mieć pracę, czy będą mieć pieniądze na to, żeby żyć. Co będzie z dziećmi, ze szkołami. Taki mamy czas w tej chwili. Ale to słowo mówi, żeby się nie troszczyć. Bo jeżeli ufasz Bogu, jeżeli pokładasz w Nim nadzieję i każdego dnia przedstawiasz Mu swoje pragnienia, wiecie, pragnienie to jest na przykład pokój w sercu, pragnienie to jest właśnie czucie radość życia, pragnienie to jest, Panie, daj mi zaufanie, daj mi pewność w sercu tego, że Ty jesteś przy mnie. Pragnienie to jest, Panie, pragnę dla moich dzieci pokoju, pragnę dla moich dzieci chleba, pragnę pracy. Pragnienia, które są dobre w oczach Boga. I jeżeli masz takie pragnienia, jeżeli masz jakieś obie-, obawy, boisz się, lękasz, nie wiesz, jak zatroszczyć się o rodzinę. Widzę, że wielu mężczyzn w tej chwili przeżywa taki kryzys, ponieważ czują się odpowiedzialni za swoje rodziny, a, a w momencie, kiedy wszystko się wali, wszystkie fundamenty na świecie się chwieją, oni czują się bezradni. Są głowami rodzin, są odpowiedzialni za swoje rodziny i dlatego dla nich jest jeszcze większe to obciążenie niż na kobietach. Jeżeli patrzymy, jeżeli patrzymy na taką rodzinę według serca Bożego, gdzie to mężczyzna jest, wiecie, głową rodziny i prowadzi, yy, i prowadzi całą rodzinę jakby w odpowiedzialności przed Bogiem. Widzę takie zakłopotanie u mężczyzn, widzę, że czują się trochę zagubieni w tym wszystkim. Ale Słowo Boże daje nam pewność. Słowo Boże daje nam pewność, że jeżeli przychodzimy do Boga, Z dziękczynieniem. I to jest właśnie to słowo klucz. Jeżeli w twoim sercu jest wdzięczność dla Boga, jeżeli w twoim sercu jest chęć uwielbiania Go i oddania Mu chwały w każdej sytuacji, w każdym dniu, bez względu na okoliczności. I nawet jeżeli jesteś smutny, jesteś zatrwożony, jesteś przerażony, to zawsze znajdziesz coś, za co możesz być Bogu wdzięczny. Zawsze. Ja wiem, że mamy ciężki czas, ale próbujmy każdy dzień właśnie zaczynać taką kotwicą Bożego Słowa, coś, co nas w tym dniu mocno zakorzeni w Bożej obietnicy, w Bożym Słowie, w Bożej łasce, abyśmy mogli ten dzień naprawdę przejść zwycięsko, z radością w sercu, mimo wszystko, spokojem w sercu, mimo wszystko. Zacznij dzień od dziękczynienia. Zacznij dzień od dziękczynienia. Ja od pewnego czasu tak robię. Przychodzę do Boga z dziękczynieniem, a On prostuje mój dzień. On układa mój dzień. Powiem wam, że kiedy czy-, przeczytałam to słowo, przypomniał mi się fragment z Dziejów Apostolskich, kiedy Paweł był wtrącony do lochu i Sylas byli wtrąceni do lochu. I jeszcze w obawie przed tym, żeby nie uciekli, byli zakuci w kajdany. I tam jest opis tego, jak zaczęli uwielbiać Boga, wychwalać Boga. Siedząc w tej ciemnicy, w tym lochu, w kajdanach, zaczęli wielbić Boga i oddawać Mu chwa-, chwałę. I, i przyszła Boża obecność i mury się zatrzęsły, potwierały się drzwi, spadły kajdany. I dla mnie to jest też taka symbolika dla nas dzisiaj, że my często jesteśmy w takich kajdanach naszego cielesnego, ludzkiego, tego normalnego życia. Często jesteśmy w tych kajdanach. Często jesteśmy w tej ciemnicy, że nie widzimy światła, nie widzimy wyjścia. Czujemy się związani, czujemy się czymś mocno, do czegoś mocno przykuci. I jeżeli będziemy tak jak Paweł uwielbiać Boga, wywyższać, wychwalać, to to wszystko spadnie z nas. Ta, ta ciemność się rozproszy, te kajdany, z kajdan zostaniemy uwolnieni. Bo chwała Boża przyjdzie do naszego serca, chwała Boża przyjdzie do naszego życia. Szukajcie w Słowie Bożym radości, tego, co będzie ją podsycać w was, co będzie budować w was yy, wiarę, wiarę w Boże obietnice, co będzie budować w was zachętę do tego, żeby uciekać do Boga, żeby iść do Boga w każdej chwili. Zwracajcie uwagę na to, czym się karmicie. Zwracajcie uwagę na to, co Dopuszczacie do swojego serca. To jest pewne, to jest pewne słowo dla was. Tym się karmcie. Poprzez Słowo Boże Bóg dzisiaj do was mówi. Poprzez Słowo Boże buduje waszą wiarę. Poprzez Słowo Boże pokój Chrystusowy zstępuje do naszych serc. Poprzez Słowo Boże wzrastamy każdego dnia. I tu szukajcie pocieszenia. Wyłączcie wszelkie YouTuby, telewi- telewizję, wiadomości. Przestańcie się tym karmić. Zacznijcie karmić się tym, co niesie życie. Zacznijcie karmić się Bożą obecnością. Dziękujcie Bogu, nie marudźcie, nie marudźcie, nie, nie jęczcie. Dziękujcie Bogu za każdy dzień, który wam daje, za każdą spokojną noc, którą wam daje. Z dziękczynieniem, z dziękczynieniem przedstawiajcie swoje prośby Bogu, a pokój Boży, który przewyższa wszelkie zrozumienie, wszelki rozum, będzie strzegł waszych serc i waszych myśli. Pozdrawiam was, kochani. Trzymajcie się. Pa!